Pan z wami. Słowa Ewangelii według świętego Łukasza. Jezus powiedział do swoich uczniów: Przyszedłem ogień rzucić na ziemię i jakże pragnę, ażeby już zapłonął. Chrzest mam przyjąć i jakiej doznaję udręki, aż się to stanie. Czy myślicie, że przyszedłem dać ziemi pokój? Nie, powiadam wam, lecz rozłam. Odtąd bowiem pięcioro będzie podzielonych w jednym domu. Troje stanie przeciw dwojgu, a dwoje przeciw trojgu. Ojciec przeciw synowi, a syn przeciw ojcu, matka przeciw córce, a córka przeciw matce. Teściowa przeciw synowej, a synowa przeciw teściowej. Oto słowo Pańskie. Moi drodzy, ta dzisiejsza Ewangelia jest pewnym takim, takim troszeczkę dysonansem w całym, powiedziałbym, w tam, powiedziałbym, całym tonie Ewangelii Nowego Testamentu. Aczkolwiek ten dysonans jest, jest w jakiś sposób zrozumiały, więc to sobie wytłumaczymy. Pan Jezus generalnie rzecz biorąc jest księciem pokoju. W związku z powyższym, jak to rozumieć, kiedy On mówi, że nie przyszedł przynieść pokoju, tylko rozłam. <clears throat> No i mówi o tych rozłamach tam, które się odbywają, na, nawet na linii najbliższych. Otóż tak się dzieje ze względu na napięcie, które jest w świecie. Święty Jan w Ewangelii mówi o świecie jako siedlisku zła. Aczkolwiek i tak to należy rozumieć świat wtedy u, u świętego Jana. Generalnie rzecz biorąc, trzeba tu się troszeczkę strzec przed takim błędem teologicznym, który się nazywa dualizmem manichejskim, czyli świat jest zły, ciało jest złe, duch jest dobry, dusza jest dobra. Tak? To jest taki tak zwany dualizm manichejski. To nie jest tak, bo świat jest dobry i ciało jest dobre, ponieważ świat jest stworzony przez Pana Boga i ciało jest też jest, jest mieszkaniem Ducha Świętego i ono będzie wskrzeszone z, mar- z martwych, więc to nie jest tak, że ciało jest złe. Natomiast jest skażone i grzechem, i nieporządkiem. Bo jeżeli patrzymy na świat, weźmy na przykład tam, gdzie ludzka ręka nie dotyka, to to jest wszystko harmonijne. Weźmy na przykład tę ostatnią katastrofę ekologiczną w Odrze, tak? Czy też w rzece Ner teraz też te śnięte ryby się pojawiły. E, Jak to wytłumaczyć? To jest, to jest, gdyby tam człowiek nie działał, to gdyby człowiek nie był powodowany głupotą bądź chciwością, albo jednym i drugim, i nie spuściłby tego do wody, to by to, to te ryby by pływały. To jest po prostu efekt. To nie jest to, że ten świat, ta ryba, ta, ta woda jest zła. Nie. Ten świat, ten ekosystem, który w tej wodzie jest zły. Nie. Tam dopiero kiedy przychodzi to ten nieporządek ludzki, duchowy, bo to jest wywoływany oczywiście nieporządkiem wewnętrznym, bo człowiek podejmuje wewnętrznie decyzje i do, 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 dokonuje takich na przykład takich rzeczy, jakich dokonał. Nie wiadomo jeszcze dokładnie, co to jest, skąd to się wzięło i kto, kto za tym stoi. Natomiast to jest ewidentny przykład właśnie tego, że kiedy, kiedy zaczyna się funkcjonować w nieporządku, to, no to jest, no to jest to, co jest. I, i co z tym zrobić? Otóż, otóż cały wic polega na tym, żeby umieć trzymać się swoich zasad. Bo to, co Pan Jezus podaje w Ewangelii, służy dobru człowiekowi, człowieka. Nie ma bardziej humanistycznego przesłania niż w Ewangelii. Jak na przykład weźmiecie sobie na przykład komunikację bez przemocy Rosenberga, to, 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 to jest czysta Ewangelia. Jak się to przełoży na Ewangelię albo Ewangelię do Rosenberga, to jest po prostu, to jest po prostu, to są wartości ewangeliczne. Pan Bóg daje nam wartości, daje nam zasady po to, żebyśmy, żeby nas ratować, żebyśmy my funkcjonowali sami w sobie w harmonii i na zewnątrz w harmonii. Natomiast problem polega na tym, że część nie chce. I teraz co z tym fantem zrobić? Bo mamy na przykład tego Jeremiasza na początku. Tam jest taka sprawa, że oni są oblężeni przez Nabuchodonozora. Jeremiasz jest prorokiem, który, i Pan Bóg mówi przez Jeremiasza i mówi: poddajcie się Nabuchodonozorowi. A towarzystwo w Jerozolimie nie chce tego zrobić. Jeremiasz mówi: przestrzegaj, słuchajcie, poddajcie się, bo jak nie poddacie się, to po prostu Nabuchodonozor przyjdzie, obróci, obróci miasto w perzynę, wywiezie wszystkich do Babilonii i będzie pozamiatane. Nie. Jeremiasz swoje, żeby go uciszyć, to go wsadzili do tej cysterny. I on, mówiąc im i ostrzegając ich, stawia wobec nich, staje się ich oponentem. I tutaj jest pytanie, czy powinien był zamilknąć i pozwolić, żeby oni się, żeby szli jak, ta, jak te ćmy do ognia, czy też powinien jednak występować, żeby ich ratować. Występował, żeby ich ratować. W związku z powyższym wsadzili go do, do tej cysterny, żeby zginął. To Bogu, Bogu dziękować, że ten Sedecjasz się za nim ujął i go wyciągnęli. Kiedy przychodzi co do czego, i przychodzi do, do, do wyborów, przychodzi do zasad, przychodzi do decyzji, które podejmujemy w życiu, to nie chodzi o to, że my będziemy teraz y, jako chrześcijanie walczyć ogniem i mieczem. Nie. Chodzi o to, że kiedy ty przychodzi do ciebie, przychodzi sytuacja, w której ty podejmujesz decyzję i ta decyzja jest niepopularna, bo świat żyje inaczej, a ty podejmujesz decyzję, która jest inna niż, niż narzuca ci świat. Powiedzmy, świat na przykład mówi takie rzeczy. Żebyście sobie zamieszkali przed ślubem pod jednym dachem, tam spróbowali, jak to, jak to jest, a później ewentualnie to tam wszystko sobie tam uregulowali. To jest budowanie domu od dachu.
I w momencie, kiedy ktoś powie, że nie, my nie zamieszkamy, bo, bo mamy, dlaczego nie? No bo mamy takie zasady, no to towarzystwo wokół mówi, no przecież wszyscy tak robią. To, że wszyscy tak robią, to wcale nie znaczy, że to się Panu Bogu podoba. A że jeszcze z tego wychodzi cała masa bałaganu, to jest jeszcze inny, insza inszość. To jest pierwsza, pierwsza, pierwsza lepsza rzecz z brzegu. Tych, tych, tych trudności, które będą będą powodować, że ty na przykład, ty na przykład, na przykład, no na przykład, na przykład, na przykład, na przykład mam taką sytuację z, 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 z bliskiego swojego kręgu, z historyczną już, Bogu dziękować, że jedna osoba była kompletnie w rodzinie agnostykiem, też ateistą wojującym. I w Wielki Piątek y, szykowała małżonka, szykowała y, kanapki do pracy y, z szynką, czy z wędliną. Osoba, która się przeciwstawiała tej sprawie w domu, wsadziła szynkę w Wielki Czwartek do zamrażarki i jak rano trzeba było zrobić, wyciągnąć i zrobić kanapki, to trzeba nie było z czego, trzeba było z sera, bo wędlina była zamrożona. Trzeba było po prostu ją albo potłuc tym, trzeba było ją potłuc yy, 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 młotkiem, albo piłą yy, pojechać. To, i to są takie, to, to oczywiście to jest taka, powiedziałbym, sytuacja dość krótkochwilna, natomiast, natomiast przychodzi czasami do, do rzeczy, do, że kiedy nawet w domu mamy takie sytuacje, że jedno tak, a drugie tak. I oczywiście, że nie chodzi o to, żebyśmy my teraz wojowali, nie wiem, nie wiem jak, bo, bo, tego, bo to nie o to chodzi, żeby teraz, wiecie, krucjaty urządzać. Nie, bo to trzeba swojemu być sobie wiernym przede wszystkim. Sobie wiernym i czerpać z tego korzyść, ponieważ ta korzyść, kiedy jest się wiernym sobie, w, w tym duchu Bożym, to to wszystko, ten, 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 ten wewnętrzny układ jest harmonijny, bo to poniesie ze sobą wewnętrzny pokój. Jak niesie w tobie wewnętrzny pokój, to ty również masz możliwość tego, niesienia tego pokoju na zewnątrz. I bardzo podobnie jest, ten, jest z tą sytuacją duchową, dlatego że tak jak chrześcijanie w świecie, tak dusza w ciele. Kiedy my mamy tę bardzo podobną w sobie dychotomię, że y, ciało czego chce innego, a dusza czego innego. Tu jeszcze poprosiłem, bo chciałem to zacytować. U Galatów jest, y, Paweł mówi to. Mianowicie, oto czego uczę. Postępujcie według ducha, a nie spełnicie pożądania ciała. Ciało bowiem do czego innego dąży niż duch, a duch do czego innego niż ciało. I stąd nie ma między nimi zgody. Także nie czynicie tego, co chcecie. Jeśli jednak pozwolicie się prowadzić duchowi, nie znajdziecie się w niewoli prawa. Mówi święty Paweł u Galatów tuż przed tą katalogiem y, owoców Ducha Świętego w piątym rozdziale.
Każdy z nas doświadcza tego w sobie, tego napięcia. I ja pamiętam, kiedy odmawiałem, odprawiałem pierwsze swoje ćwiczenia ignacjańskie, to było w dziewięćdziesiątym pierwszym roku, w Czechowicach-Dziedzicach. I tam w Czechowicach u jezuitów, w Czechowicach-Dziedzicach na, na korytarzu, na klatce schodowej wisiał, wisiał obraz. Wisiał obraz, w którym młodzieniec gra w szachy. Przeciwnikiem jest taki, taka postać ubrana w czerwone szaty, takiego, takiego powiedziałbym, błazna królewskiego. I widać, ten przeciwnik gra czarnymi, młodzieniec gra białymi, a za młodzieńcem jest taki anioł, taki, taka postać świetlista i mu podpowiada, co ma zrobić, żeby, go, żeby ograć tego, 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 tego przeciwnika. I to jest pokazana cała nasza ta trudność, kiedy my podejmujemy, musimy podjąć decyzję i mamy trudność, bo wiadomo rzeczą jest, że człowiek jest pożądawczy, jest chciwy, jest egoistyczny, jest taki i taki. On jest po prostu zraniony grzechem. I żeby móc w sobie to pokonać, trzeba, trzeba stosować się do zasad, które, które pan, daje Pan Jezus. Na tym to polega. Na tym polega ta dojrzałość wewnętrzna. I kiedy jest ta wewnętrzna dojrzałość, w miarę... Nigdy my nie będziemy doskonali. To wiadomą sprawą jest, że będziemy się potykać, że temu służy konfesjonał. Natomiast chodzi o to, żeby nie dać się, nie pozwolić się wciągnąć w wir świata. Świata takiego, jak tłumaczę, tak? Nie świata stworzonego przez Pana Boga i, i, i harmonijnego, tylko świata, który jest po prostu siedliskiem nieporządku i nieładu. I przez to rozkłada nas, próbuje nas rozłożyć i próbuje nam zaburzyć również nasze życie zewnętrzne i wewnętrzne. Dlatego tutaj tym azymutem jest sumienie, bo kiedy ja mam do, dobrze uformowane sumienie, a mogę je sobie skrzywić oczywiście, ale jeśli dobrze, dobrze uformowane sumienie, ono jest, formuje się przez sakrament pojednania i pokuty. Regularny sakrament pojednania i pokuty powoduje, że kiedy dokonuje się, dokonuje się jakaś y, sprawa, masz podjąć decyzję, albo podjąłeś decyzję i robisz coś niewłaściwego, to ty to w sobie czujesz. Ja nie muszę tego tobie mówić. Oczywiście ty to możesz stłamsić, ty to możesz stłumić, możesz sobie skrzywić, możesz to sumienie po prostu sobie odstawić na bok, ale wtedy działasz bez azymutu. I na tym to polega, żeby umieć w sobie to wypracować i umieć to w sobie, i umieć i, i dbać o to, żeby mnie to nie wciągnęło. I, ta, i ten rozłam zawsze będzie. Jak ja będę o to dbał, to muszę mieć świadomość również tego, że się, mogę się nie podobać. Proszę Państwa, chciałem powiedzieć, że jeżeli wszyscy się, jeżeli jesteś osobą, która się podoba wszystkim, to jest z tobą coś nie tak.
To jest z tobą coś nie tak. Bo to jest konformizm. To jest chorągiewka. Tutaj tak, tutaj tak. Mówią tak, tu mówię tak, a mówię nie, tu mówię nie. No to jest, proszę Państwa, to, to się nie da. Jeśli ty jesteś człowiekiem jasno dojrzałym, jasno określonym, z określoną tożsamością, wiernym sobie, to wcześniej czy później przyjdzie jakiś taki wysłannik, który cię będzie, który cię będzie policzkował. Nie ma wyjścia. I na koniec przeczytam wam fragment listu do Diogneta. To jest genialna perełka literatury chrześcijańskiej, wczesnochrześcijańskiej. Ja go, ja go troszeczkę zmodyfikowałem, go skróciłem, żeby nie był za długi, ale on jest kwintesencją troszeczkę tej, tej, tego rozważania, które dzisiaj w tej homilii nam powstało. Mianowicie, tytuł tego listu brzmi Chrześcijanin w świecie. Chrześcijanie nie różnią się od innych ludzi ani miejscem zamieszkania, ani językiem, ani strojem. Mieszkają w miastach greckich i barbarzyńskich, jak komu wypadło. Stosują się do miejscowych zwyczajów w ubraniu, jedzeniu, sposobie życia, a przecież swoim postępowaniem uzewnętrzniają owe przedziwne i wręcz nie do uwierzenia prawa, jakimi się rządzą. Mieszkają każdy własnej, we własnej ojczyźnie, lecz niby obcy przybysze. Żenią się jak wszyscy i mają dzieci, lecz nie porzucają nowonarodzonych. Wszyscy dzielą jeden stół, ale nie jedno łoże. Są w ciele, lecz żyją nie według ciała. Przebywają na ziemi, lecz są obywatelami nieba. Pogardzają nimi, a oni w pogardzie tej znajdują chwałę. Ubliżają im, a oni błogosławią. Obrażają ich, a oni okazują wszystkim szacunek. Żydzi walczą z nimi jak z obcymi. Grecy ich prześladują, a ci, którzy ich nienawidzą, nie umieją powiedzieć, jaka jest przyczyna tej nienawiści. Jednym słowem, czym jest dusza w ciele, tym są w świecie chrześcijanie. Duszę znajdujemy we wszystkich członkach ciała, a chrześcijan w miastach świata. Dusza mieszka w ciele, a jednak nie jest z ciała. Chrześcijanie mieszkają w świecie, a jednak nie są ze świata. Ciało nienawidzi duszy, chociaż go w niczym nie skrzywdziła. Przecież z nią walczy, ponieważ przeszkadza mu w korzystaniu z rozkoszy. Świat też nienawidzi chrześcijan, chociaż go w niczym nie skrzywdzili, ponieważ są przeciwni jego rozkoszom. Dusza zamknięta jest w ciele, ale to ona właśnie stanowi o jedności ciała, o jedności ciała. A chrześcijanie zamknięci są w świecie jako w więzieniu, ale to oni właśnie stanowią o jedności świata. I chrześcijanie prześladowani mnożą się z dnia na dzień. Tak zaszczytne stanowisko Bóg im wyznaczył, że nie godzi się go opuszczać.